Dobra.
Idziemy, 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 idziemy.
Browar Birbant, e, czyli Jarek.
I kolej?
E, Kuli niestety nie może się pojawić, bo chłopaki nie zorganizowaliście dziewczyn na stanowisku.
Nie, no i będzie cały czas, będzie.
Zawsze mieliście fajne młode dziewczyny, które, e, które robiły robotę.
Agencja była za droga tutaj.
Wy żeście na leżaczkach sobie leżali. A tak, a teraz tutaj musicie zapierdzielać. No dobra, ale do rzeczy. E,
No, tak.
chciałem powiedzieć tak.
Szybciej.
Nie będziemy mówić o piwie, będziemy mówić o podsum- podsumowaniu roku i generalnie planach na przyszłość, ale w końcu Birbant zrobił e, premierę, którą się wszyscy podniecają.
Surowce.
Trafiliście w punkt. To jest e, trochę prawda czasu, prawda ekranu, że w roku dwa tysiące szesnastym pod koniec piwo, które kręci, musi być piwem ekstremalnym.
No.
Czyli piwo wędzone owczym łajnem.
Bobkami, gównem.
E, rozumiem, że inspiracja była z Islandii,
Tak, spotkaliśmy w zeszłym roku w Londynie chłopaków z Borg, Borg, z Borga. Poczęstowali nas e, risem z, właśnie na wędzonym słodzie owczym gównem. E, bardzo...
ale, ale to było e, islandzkie gówno.
Tak, islandzkie. E, I stwierdziliśmy, że warto by było spróbować zrobić coś takiego w Polsce. Trochę nam zajęło e, czasu. Chcieliśmy, żeby chłopaki przyjechali, ale nie udało się. Oni tam mają inny rynek, e, inne priorytety. I stwierdziliśmy, że w tym roku sami podejmiemy się e, wędzenia.
No tak, ale z, zmiana jest taka, że jednak e, owcze łajno jest polskie. To są polskie owce.
Polskie. Polskie owce z Węgier, spod węgierskiej górki, z hali Boraczej.
No, czyli naturalnie wszystko. Owce polskie, naturalne, wypasane na halach.
Naturalnie.
Rozumiem, że e, łajno suszone.
Suszone, tak, tak.
Trochę nie rozumiem tego e, jakiegoś e, problemu, który ludzie wyczuli, e, że owcze łajno to jest zło, bo ja pamiętam z moją babcią świętej pamięci, łaziliśmy Wólka Węglowa, kto jest z Warszawy, to kojarzy, i zbieraliśmy na Wólce Węglowej krowie placki szufelką do wora e, i żeby to było użyźnienie, naturalny nawóz na, na działkę.
No tak, tak, tak.
I potem u mojej babci były wspaniałe owoce, e, maliny, jeżyny, morele.
<laughs> To już...
No morele może niekoniecznie, bo to było drzewo, ale te wszystkie krzaczki były tym końskim, przepraszam, nie końskim, tylko krowim łajnem podrasowane.
No ale przecież to do dzisiaj, dzisiaj się robi. Nawodzą te wszystkie naturalne, co rolnicy rzucają, to masz ten...
Tak, nawóz. Słuchajcie, no nawóz to jest, słuchajcie, no jak nie wiecie, co to jest nawóz, to jest łajno, no.
No, a w Islandii e, nie mają drzew, nie wolno im ścinać, nie wolno im tym wędzić i wędzą tym, co mają najwięcej. Mają owiec najwięcej, zbierają, suszą i przecież oni wędzą i mięso, i kiełbasy, i boczki. Bardzo dobre są stamtąd. Takie wyro wyroby wędzone.
Słuchajcie, no godzina jest trochę późna już, bo nie wiem która, dziewiętnasta. <laughs> Sprawdźmy to.
Yy, no, dziewiętnasta.
Dziewię- o, trafiłem. Słuchajcie, no ja najbardziej w smaku to yy, w aromacie czuję czekoladę. Bo w końcu to jest fes, tak?
Wędzonki nie jest?
To jest fes, dziewiętnaście, nawet można by powiedzieć imperialny stout, ale chyba niekoniecznie.
Bez. Nie, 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 nie.
Czyli fes.
Bez.
Przede wszystkim czekolada. Jest wędzonka, ale ta wędzonka, ona nie jest jakaś specjalnie charakterystyczna. E,
Yy, jest charakterystyczna. Problem był w tym tego typu, że sezon, trochę późno żeśmy zaczęli zbierać te łajno i sezon się kończył i przez dwa tygodnie czy trzy żeśmy tylko zbierali. Uzbieraliśmy łajna żeśmy to ileś tam uzbierali i uwędziliśmy z tego trzysta siedemdziesiąt kilo słodu. Bo sami żeśmy wędzili. Z, e, zwykłego pale ale'a żeśmy wędzili i na zimno.
czy to łajno śmierdziało?
E, mokre tak, ale jak się wysuszyło, to już nie.
No właśnie, to już nie, nie?
To już nie. To jest taka zmielona...
A jakże się to suszyli?
Znaleźliśmy takie fajne miejsce w hali, gdzie górale do... spędzali z, z hali, z gór owce i w takich kojcach, bo jak tam gdzie było po sto czy sto dwadzieścia owiec, oni się przesuwali, co tydzień, co tydzień się przesuwali i wiadomo, że owce zostawiają to, a przez dwa tygodnie nie padało i słońce ładnie to wszystko wysuszyło. Trzeba było tylko po prostu pojechać i trochę się namęczyć, wyzbierać suche.
Słuchajcie, już, już chcę wziąć łyka, bo naprawdę, no aromat jest y, klasyczny dla fesu, może trochę wędzonego, więc z, y, zdziwiły mnie komentarze ludzi, nigdy nie wezmę tego do ust, nigdy, po prostu, jakby, nie wiem, jakby to łajno po prostu było tutaj, pływało w tym piwie.
Wędzon, wędzonka jest, no, oscypkowa taka. Gdzie tak piszą? Gdzie tak piszą?
No, są takie, są takie sytuacje. Wasze zdrowie, y, fesem wędzonym owczym łajnem, delikatne, łagodne, czekoladowe. E, powiem ci tak, no jestem rozczarowany brakiem owczego łajna, bo e, e, piwo w ślepym teście bym powiedział zajebisty fes. Świe e,
Wędzone. trzydzieści procent, trzydzieści procent zasypu daję.
znaczy ja tro, tro, trochę e, powiem tak, no już jest późna pora, dziewiętnasta jedenaście.
Świetny, świetny fest. Tej wędzonki trochę tutaj nie czuję.
No to za późno przyszedłeś do nas. Nie, czuć tą wędzonkę, ona jest delikatna, ona jest bardzo łagodna.
Trzymaj mikrofon. To jest ostateczny test e, sędziów piwnych, e, którym oczywiście nie jestem.
Łagodna.
Ale e, nie, to jest prawda. Jak zamieszamy aromat pod przykrytą ręką, zawsze tam wyjdzie. Dobra, uwaga. Paloność, czekolada. Kurczę, nie czuję wędzonki. Za mało owczego łajna. Powiem tak.
No być może za mało, no.
Za mało.
Trafi, trafiliśmy na koniec sezonu.
Za mało.
Koniec sezonu i jak już yy, owce nie, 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 już, już są zamknięte, to już, już nie ma co zbierać.
Słuchajcie, no więc okazuje się, że e, piwo fajnie zhypowane, tak, e, marketing zajebisty. Okazuje się, że bardzo przyjemny do picia fest. No dobrze, więc e, e,
Niektórzy, że był dzisiaj klient i mówił, że e, czuje taką oborę, a ktoś napisał na e, Facebooku, że jest e, klatka królika. Chyba, to chyba e,
klatka królika. Kratka, klatka, klatka.
klatka, klatka królika.
<laughs>
E, bodajże kolega z e, Jerry Brewery napisał, że klatka królika. Ale był wcześniej od ciebie.
No tak, to jeszcze coś czuł, to ja już nie słyszę.
No.
Dobra, ale Jarek, spotkaliśmy się tutaj, żeby trochę porozmawiać o podsumowaniach. Wy uczęszczacie na wszystkie festiwale. Chyba nie, od, nie odpuściliście chyba żadnego festiwalu.
Nie. Nie, odpuściliśmy. Nie, nie byliśmy na wszystkich.
Okej. Powiedz mi, jak patrzysz na ten rok dwa tysiące szesnasty, bo jesteście weteranami. Ile to już? Trzy lata chyba jesteście na rynku.
Trzy lata.
Jak uważasz ten rok dla Birbantu?
Dobrym rokiem. Bardzo dobrym, powiedziałbym nawet. Bo jeśli chodzi o piwa, to cały czas idzie progres. Robimy coraz to lepsze piwa. Dopracowujemy, mamy jakieś tam swoje urządzonka i pomysły. Co przyszły rok przyniesie, nie wiem, no.
Czyli dla ciebie sytuacja jest stabilna. Bo niektórzy tutaj rozdzierają szaty, że yy, dużo jest na rynku już tych piw, yy, szczególnie ci nowi, prawda, którzy nie zaznaczyli swojej obecności. Wy jesteście Birbant, marka znana od wielu lat.
No cze, no dwóch.
Jesteś spokojny, tak? Czyli,
Nie, nie jest, jestem spokojny, ale ja nie podchodzę w ten sposób, żeby jakoś tam robić z tego aferę, no bo ja myślę, że każdy w tym roku w końcu przyszedł taki moment, że się przesyciło i tyle.
czyli mówisz, że za dużo.
No za dużo. Przesyciło to, że przyszedł taki moment, że o, nie ma kurde takiego ciągu jak na początku, nie? Że ustabilizowało się.
Kiedyś się sprzedawało się wszystko, nie?
No, wcześniej się sprzedawało wszystko, a teraz trzeba naprawdę pomyśleć, usiąść i pomyśleć, co, co, co zrobić, żeby ludziom smakowało, żeby byli zadowoleni.
Tak.
To no i dlatego jest, wiesz, pomysł na przykład z e, e, Sheep Shitem.
No zdecydowanie. Zawsze, wiesz, wiadomo, że jestem traktowany jako wyłapiacz premier ciekawych i u was e, rzadko byłem na stanowisku, bo mieliście zawsze e, standardy.
Standardy, to co, to co mogłeś...
Chociaż e, we Wrocławiu e, pilsika fajnego zrobiliście.
No, jest, jest.
American Pils. Pamiętam go do dzisiaj. Podtrzymuję cię, rozumiem, że to piwo jest cały czas.
Jest, jest, jest.
Czyli to nie, nie macie, nie macie strzałów jednorazowych, tylko macie nowe piwo i go ciągniecie.
To nie jest jakiś tam duża ilość. Jeżeli, jeżeli jest dobre piwo i stwierdzamy, że warto powtórzyć, to czemu nie? Mamy też kilka, kilka piw, które byśmy chcieli powtórzyć, ale na ten moment to nie jesteśmy w stanie, bo też jesteśmy ograniczeni e, produkcją. Tam w Zarzeczu no jest, e, przepychamy się rękami i nogami. Może...
Przepraszam bardzo, ja chcę przypomnieć, że ty jesteś dyrektorem e, produkcyjnym browaru w Zarzeczu.
No ale... Tak, no ale każdy z nas, każdy chce jak najwięcej, że może już nie na jak najwięcej, ale chce ugotować dobre piwo i w dalszym ciągu się przepychamy tam, nie?
No. Czyli co? Patrzysz optymistycznie w przyszłość.
Stabilnie.
Stabilnie. Okej, stabilnie. Natomiast słuchajcie, no... Sheep shit.
No.
Jakbym poczuł trochę gówna, to by było fajnie, no.
<laughs> Nie, nie będziemy, nie, nie wrzucaliśmy żadnego gówna do zacieru, ani nic takiego.
Ale nie, no nie, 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 nie. Słuchajcie, zajebisty fest, czekoladowy, pełny.
Wędzony i wędzony.
Wędzony.
Wędzony, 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 oscypkiem daje.
Znaczy trochę, trochę, trochę tej wędzoności czuję, ale dobrze, to... E, znaczy ciężko to powiedzieć, ile w zasypie tego e, było, bo...
trzysta siedemdziesiąt kilo, no około trzydzieści procent.
A trzydzieści procent.
Tak. Ale...
Moja, moja teza jest taka, więcej owczego gówna.
<laughs> Tylko, że nie, nie było możliwości, żeby nie, nie było możliwości, ile ono tam jest, na, na, ten słód nasycony tymi e, związkami dymnymi, fenolami.
<laughs>
I prosto tak było na pałę. Trochę.
Dobrze, teraz jak się już ogrzało to piwo, to czuję tą wędzoność, ale to jest lajcik, dla mnie to jest lajcik.
Lajć. Chociaż nie lubisz Petera.
No co ty? Uwielbiam pitet.
Z beczki, z beczki, z beczki.
Be, nie lubię barrel aged.
No.
E, tych wiesz, e, waszych jak tam dacie w te mocne alkohole i pachnie mocnym alkoholem, to nie lubię. Natomiast pitet, jestem fanem pit, jestem pitet headem.
No to dlatego jesteś niezadowolony, bo, bo to jest delikatne ta, ta, no.
E, jest delikatne, tak. Ale słuchajcie, e, absolutnie bierzcie bez obaw e, Sheep Shit.
Sip, sip.
Sheep Shit. Dziewiętnastka, bardzo fajna. No i co?
Sip, sip, hura, sip, sip, hura. <laughs>
No i widzicie, cały czas chyba, e, chyba się dzieje przy stanowisku Birbantu. Bierzcie, bierzcie, jedzcie i pijcie z tego wszyscy. Na razie.